Witaj marketerze, Paweł Grzech z tej strony. To już dzisiaj, znaczy dzisiaj, to już w tym tygodniu drugie nagranie samochodowe, tak zwane. Szczerze mówiąc, nie lubię nagrywać samochodu, ostatnio wolę z biura, ale jest taki okres czasami, tu wyjedziemy, że nie ma po prostu za bardzo czasu i trzeba szukać takich momentów, gdzie możesz coś zrobić, nie? Czasami tak jest, tak mówiłem ostatnio, to jest trudne trochę, wkurzające, stresujące, ale no bywa tak czasami, że jakieś inne sprawy biorą górę i na przykład, nie wiem, chcesz pracować nad swoim biznesem, ale niestety musisz szukać takich momentów, gdzie coś możesz po prostu zrobić w jakiejś danej chwili, nie? Teraz jadę samochodem, to przy okazji coś nagram i to jest marketing wtedy, nie? To wideo gdzieś tam puszczę, tego live'a puszczę teraz jednocześnie jest na tym, na YouTubie, jednocześnie na Facebooku i na LinkedIn. No i jakiś to jest marketing, jakiś mały krok do przodu, nie? Dzisiaj tak sobie chciałem porozmawiać, właściwie nie mam tematu właściwie teraz dzisiaj za bardzo, bo to jest taki niezapowiedziany wyjazd trochę do apteki i do sklepu. Tak mówiłem niedawno, trochę wszyscy przeziębieni w moim domu, ja się trzymam jako ostatni na razie. I takie wideo, zastanawiam się, o czym pogadać, tak myślałem trochę o Akademii Marketingu, żeby porozmawiać o zarabianiu w internecie, o biznesie MLM. Tak jak pamiętam, jak obserwowałem sobie rynki zagraniczne, nie? Stany Zjednoczone na przykład i tak dalej, tam zawsze powstawało dużo takich systemów z produktami, jakimiś szkoleniami, które mogłeś promować. To jest taki affiliate marketing, nie? Programy partnerskie, coś też to pod MLM podchodziło często, można było tak to podpiąć często też pod MLM, chociaż do końca nie jest to MLM, nie? Ale MLM i programy partnerskie są podobne tak naprawdę, nie? Bo i w programach partnerskich, i w MLM-ie nie masz swojego własnego produktu, tylko masz produkty tej danej firmy, z którą współpracujesz i promujesz te produkty za określoną prowizję, nie? I tak samo na przykład są programy partnerskie wielopoziomowe, gdzie też budujesz sobie strukturę, nie? Że jak kogoś polecisz i on też korzysta z tych narzędzi, czy tam z tych produktów w tym programie partnerskim, to też masz prowizję od tego, że on to też tego korzysta. Jak on kogoś poleci, ta osoba, którą ty poleciłeś, też ta struktura buduje, nie? Wtedy, czy są bardzo duże podobieństwa, nie? I w MLM-ie, i w niektórych programach partnerskich. I tak zawsze było dużo takich fajnych systemów właśnie za granicą, takich nietypowych MLM-ów, ale takich właśnie programów, gdzie mogłeś polecać jakieś fajne na przykład szkolenia i zarabiać. Tylko często był taki błąd, taki moim zdaniem minus, że na przykład ten dany produkt, te takie szkolenia, że nikt nie przychodził do tego danego programu dla szkoleń, właśnie dla tej wartości, którą dostawał, a po to, by zarabiać pieniądze, nie? I wtedy też nie było takiej, jakby powiedzieć, takiego przywiązania do produktu i tak dalej, nie? Jak nie zarabiałeś, to odchodziłeś zaraz, nie? I tak dalej, nie? A często właśnie w marketingu sieciowym też jest taki plus, że jak są dobre produkty, jak na przykład suplementy diety, jakaś firma ma dobre produkty, suplementy diety na przykład, no to nawet jak nie zarabia, to korzysta z tych suplementów, nie? Albo jakichś tam innych produktów, czystości i tak dalej, bo są też proszki, kremy i tak dalej, nie? Czyli nawet jak ktoś nie zarabia, też korzysta z tych produktów, nie? Często, często tak właśnie jest. A w takich programach, o których teraz chcę Ci powiedzieć, zagranicznych, często tak było, że jak nie zarabiałeś, to odchodziłeś, nie? Też byliśmy w takim programie podobnym kilka lat temu, to się nazywało Host and Profit, ten program się nazywał.
Oryginalnie, ale mówiliśmy na to GVO, nie? Bo GVO to była firma matka, ale częścią GVO było ten Host and Profit, nie? I cały czas te programy istnieją, cały czas się rozwijają, tylko też pod inną nazwą, trochę tam pozmieniali też dużo, dużo rzeczy. I to był właśnie taki typowy program zarobkowy, podobny bardzo do MLM-u, gdzie też były struktury budowałeś i tam produktem były narzędzia internetowe, nie? I wielokrotnie autoresponder, hosting, wideo hosting, jakieś tam strony jeszcze były. I jeszcze było kilka innych rzeczy, nie? Ja tam głównie korzystałem z hostingu i autorespondera i też z tego wideo hostingu też korzystałem trochę, nie? Tylko tam był właśnie taki problem i tam były fajne pieniądze, dosyć dobre pieniądze były, ten program fajnie płacił. To był pierwszy program, z którym ja tak właściwie zacząłem fajnie zarabiać, nie? I to było, to już dawno, bo to były lata 2013 chyba, czy nawet 12, coś takiego, nie? To naprawdę fajny program, tam dużą strukturę zbudowaliśmy i tam naprawdę były fajne pieniądze, pięciocyfrowe kwoty miesięcznie, tam się zarabiało i był tani produkt, nie? Tylko właśnie, tak jak mówiłem, taki świetny, ja w pewnym momencie ten produkt nazwałem, że to jest maszynka do zarabiania pieniędzy, nie? Takie miałem wrażenie. Tam naprawdę były, tam też oni dodawali też kolejne produkty, jakieś tam, tak wiesz, z czasem jakieś nowe programy tam wchodziły i tak dalej, nie? No ale tylko właśnie był problem taki, że ja zawsze właśnie zazdrościłem czegoś takiego, też chciałem coś takiego mieć, tylko problem był zawsze taki właśnie w tamtym wypadku też, że ten produkt był stosunkowo tani, bo na tamte czasy, tylko wyjadę, bo on wtedy kosztował chyba $10, no to wtedy to było 30 parę złotych miesięcznie za wszystko, ten cały pakiet, za hosting na 4 domeny, czy tam na 4 blogi, tam za autoresponder, to, że dosyć duży też był rozbudowany, on fajnie, nawet był fajny, autoresponder nawet był fajny w tamtych czasach. No i tam resztę rzeczy, nie? Tylko okazało się, że hosting później nie działał tak, jak powinien działać, nie? Autoresponder później też zaczął się psuć, nie? Czyli za dużo ludzi weszło, chyba się tam, nie wiem, zapchało się im coś w serwerach i było to po prostu za tanie i przestało się opłacać chyba, nie? Ten program, tak mi się wydaje, bo on kosztował $10, a to naprawdę miałeś narzędzia na papierze, które by warte z 3-4 razy tyle, nie? I to przestało po prostu, te produkty z czasem zaczynały działać coraz gorzej. I to naprawdę zaczęło mnie wkurzać, no i program po prostu nie opłacało się tego programu polecać, był wstyd, nie? I takich programów jest dużo, że ludzie przychodzą tylko po to, aby zarabiać, jak nie zarabiają, to od razu odchodzą, bo produkt na przykład nie przywiązuje się do produktu, nie? I to był właśnie taki problem. Na papierze produkt był fajny i tak dalej, ale w praktyce właśnie nie do końca się sprawdzał, nie? Tam się strony nie ładowały dobrze, jak sobie tam bloga zainstalowałeś, to strony, nie wiem, tam się nie ładowały dobrze, jakieś przeciążenia serwera były i tak dalej. Przeciążenia serwera były, nie, że tam się nie ładowało, ludzie się wkurzali, później autoresponder jak fajnie działał, to później znowu przestał fajnie działać, tam się zaczął też chrzanić i się robiło wszystko wkurzające, było wstyd to promować, nie? Ale założenie mi się podobało, taki fajny program, nie? Dosyć działa fajne narzędzia, też fajnie płaci, gdzie by były jakieś fajne produkty, żeby tam były właśnie fajne produkty, nie? I zawsze mi się takie coś marzyło, żeby coś takiego mieć i promować, się rozejrzę, i promować, nie?
I też w pewnym momencie wpadliśmy z Wojtkiem, bo też mieliśmy z Wojtkiem Stoskiem, mieliśmy też problem w pewnym momencie, bo z jednej strony też wybraliśmy później, już później, w innych latach, nie? Złą firmę MLM do współpracy, bo 3 razy źle wybraliśmy, tam zaczęliśmy się wkurzać, zaczęliśmy, wiesz, takie było zaczynanie coraz to od nowa, nie? Tu już coś zbudowałeś, tak dalej, no to coś tam nie zgrzytało z właścicielami i tak dalej, coś tam w planie marketingowym dziwne było i znowu musiałeś przestać to promować, zaczynać od zera i to było takie wkurzające i dołujące, nie? Coś zbudujesz, ale nagle znowu zaczynasz od zera, nie? Czekaj, skręcimy tutaj. Coś budowałeś, było fajnie, ale nagle tam coś nie wychodzi, coś jest nie tak, zauważyłeś i znowu musiałeś odejść, zacząć od zera, nie? Na przykład plan marketingowy nie był taki fajny, jak się wydawało na początku, jak nam obiecywano, na przykład założyciele byli jacyś dziwni i tak dalej, nie robili tych obietnic, które były tam robione, nie kończyli tego i zacząłeś się po prostu wkurzać, nie? I znowu od zera zaczynasz. I w pewnym momencie właśnie wpadliśmy na taki pomysł, żeby zrobić coś swojego, nie? I stworzyliśmy Akademię Marketingu, która na dzień dzisiejszy jeszcze jest, to jeszcze jest wersja beta, to jeszcze nie jest ostateczna wersja, ona jeszcze nie wygląda tak, jak ma wyglądać, tak finalnie, ale wpadliśmy na pomysł, żeby stworzyć coś swojego, też budować MLM jakiś tam na przykład nowy i oczywiście zaczęliśmy też budować nowy MLM znowu od zera, nie? Wkurzenie, stres, bo to wkurza naprawdę, jak budujesz i to nie tylko my mamy taki problem, nie? Czasami, że zaczynamy od zera, to dużo liderów słyszałem, że też miał coś takiego, nie? Że wiesz, budujesz, dajesz serducho siebie, tworzysz systemy i tak dalej i nagle coś się dzieje, musisz zacząć od zera, jakieś nowe MLM, znowu jak raz, dwa razy ok, ale jak to się stanie 3, 4 razy, to naprawdę jest dołujące, nie? Ja właśnie przez coś takiego praktycznie straciłem cash flow, nie? Cash flow w pewnym momencie, dobrze mówię po angielsku? W pewnym momencie przez to po prostu straciłem cash flow, nie? Bo też złe decyzje i znowu od zera, i znowu od zera, i znowu od zera i powstało takie wypalenie, nie? Durne. Może znasz to uczucie. Tylko teraz mówię o prawdziwym biznesie MLM, nie mówię o tradycyjnej firmie MLM legalnej, bo też są takie właśnie durne programiki typu Dascoin i tak dalej, które, i tam jeszcze był OneCoin chyba się nazywało, takie typowe piramidy finansowe, nie? Jak w to się władujesz, to masz 100% pewność, że w pewnym momencie zaczniesz od zera, nie? Znowu, albo jeszcze stracisz dużo. Mówiąc o takich piramidach finansowych typu Dascoin, nie wiem, czy kojarzysz, czy Plus Token był coś takiego, też piramidy, nie? Wszystkie jest takie portfele, co płacą, nie? Nie chodzi mi o takie właśnie gówna, tylko mówię też o tradycyjnych biznesach, nie? Że zbudowałeś coś, było fajnie i nagle zaczynasz od zera. Nie tradycyjny biznes, ale tradycyjny biznes MLM, nie? Że budowałeś fajnie, nagle coś tam się nie zgrzytało i zaczynasz od zera na przykład, nie? To o to mi chodzi, nie? Czyli nie takie gówniane programiki, tylko prawdziwe biznesy MLM. No i od zera. No i wpadliśmy na pomysł, że musimy mieć coś swojego jednak, żeby mieć też kontrolę nad tym większą, nie? Bo czasami jest też w firmach MLM, to mówiłem ostatnio, że na przykład była ta babka, co zarabiała $400 pasywnie, to jej firma zmieniła zasady i zarabiała z 400, spadła na 17, nie? To mówiłem niedawno na live też, jak jechałem samochodem.
I postanowiliśmy sobie stworzyć Akademię Marketingu, tylko teraz kurczę, nie mam czasu, żeby gadać, bo już dojechałem na miejsce. I stworzyliśmy sobie Akademię Marketingu, czyli taki, zastanawialiśmy się też, jak ma to wyglądać mniej więcej. Czekaj, tutaj gdzieś muszę stanąć. To zbudowaliśmy sobie Akademię, postawiliśmy taki portal szkoleniowy. Na początku miał to być tylko portal szkoleniowy, ale czyli szkolenia od praktyków dla networkerów, nie? Czyli szkolenia od praktyków, gdzie krok po kroku pokazujemy, bo my budujemy też nasze biznesy już od 2009 roku i poznaliśmy z Wojtkiem też dwie strony medalu, nie? I tą niefajną stronę medalu, gdzie wszystko tracisz praktycznie, ponosisz porażkę i też jak coś fajnie wychodzi, zaczyna fajnie działać, nie? Czyli to też mówiłem chyba na jakimś live'ie, że wiemy, jak jest fajnie, jak wiemy, jak jest niefajnie, nie? Jak to smakuje, nie? Wszystko. Staniemy sobie. No i stworzyliśmy taki na początku portal szkoleniowy miał być, gdzie są szkolenia od praktyków, gdzie dokładnie krok po kroku pokazujemy z jednej strony, jak działać w mediach społecznościowych, jak aktywnie docierać do osób, a z drugiej strony też pokazujemy, jak robić, żeby te osoby same do Ciebie docierały i same pytały Cię o Twój biznes MLM, nie? I takie szkolenia zaczęliśmy tworzyć stopniowo, bez takiego lania wody, bez jakiegoś tam wielkiego wstępu, nie? Że opowiadasz, co tam nie osiągnąłeś w życiu, nie? Tylko chodzi o to, żeby dać Ci konkretne instrukcje. Tu napisz tak, tu wyślij tam, tu zrób taki wpis na przykład na Facebooku, tu ustaw swój profil w taki sposób, tu zrób takie coś i takie coś, nie? Krok po kroku. Bez lania wody, nie? Czyli takie szkolenia od praktyków miały być. I to jest pierwszy filar Akademii, nie? Bo Akademia składa się z 3 filarów. No dobra. I oprócz tego jeszcze zaczęliśmy się zastanawiać, no i oczywiście oprócz social media i tak dalej, są też szkolenia z lejków sprzedażowych, z budowania listy adresowej, z kampanii e-mail, nie? I tak dalej, z e-mail marketingu. No i drugi filar, zaczęliśmy się zastanawiać, że był jeszcze drugi filar, nie? Czyli szkolenia to jest jedno, ale każdy może tworzyć szkolenia. Ważne, żeby były dobre, proste i szybkie do wykorzystania, ale to może zrobić każdy, nie? Więc stwierdziliśmy, że stworzymy jeszcze drugi filar, do Akademii dodamy, czyli gotowe rozwiązania, gotowe produkty. No to zaczęliśmy dodawać, stopniowo zwiększamy ten dział, że dajemy gotowe poradniki na licencji, czyli masz jakiś tam poradnik PDF, pobierasz sobie go, przerabiasz pod siebie, tam poprawiasz linki partnerskie, przerabiasz pod siebie, no i masz poradnik, który możesz promować dowolny biznes, nie? Swój. Oprócz tych poradników stwierdziliśmy, no dobra, poradniki to jedno, też fajnie, ale coś tam jeszcze musi być. No to zacząłem dodawać, bo my też mamy szkolenia z lejków sprzedażowych, no to zacząłem dodawać gotowe kampanie e-mail. Czyli tak samo jak ten PDF, na licencji masz gotową kampanię e-mail, która składa się z kilkunastu maili, tam jest kilka kampanii już u nas w Akademii. Bierzesz sobie tą kampanię na dysk, pobierasz, te maile przerabiasz pod siebie, linki pod siebie tam dodajesz i masz gotową kampanię e-mail i masz gotowy poradnik i już możesz budować sobie lejek sprzedażowy i budować listę, nie? Masz już od razu coś, co rozdajesz za zapis na listę, no i masz gotowe kampanie e-mail, które już mogą być wysyłane, nie? Z drugiej strony też wybraliśmy takie proste narzędzie do budowania listy adresowej, które jest do 1000 adresów e-mail bezpłatnej i na tym uczymy. I tam też Ci pokazujemy, jak na przykład budować strony przechwytujące. Masz przykłady prostych stron przechwytujących, które możesz budować, nie? Po krok po kroku masz instrukcję sobie i jedziesz po tym, za filmikiem wideo i tworzysz własną stronę i masz swoją stronę, masz swój poradnik przerobiony pod siebie, masz własną kampanię e-mail przerobioną pod siebie, czyli masz gotowe narzędzia, które od razu bierzesz i korzystasz, nie? Z jednej strony szkolenia, z drugiej strony gotowe poradniki, gotowe kampanie, instrukcje, jak zrobić prostą stronę i tak dalej do zbierania adresów e-mail, czyli wszystko, żebyś miał oprócz szkoleń, oprócz wiedzy też narzędzia, które możesz od razu wziąć i wykorzystać i działać, nie? Ok, to był drugi filar. No jeszcze jeden filar stwierdziliśmy, że zrobimy, czyli trzeci filar Akademii. Ale jakby co możesz zacząć, masz linki w opisie, też możesz sobie sprawdzić Akademię. Trzeci filar, czyli stworzyliśmy program partnerski, że dodaliśmy do Akademii program partnerski i Twoją wizytówkę, czyli taka strona wizytówkowa, gdzie na tej stronie wizytówka możesz sobie dać swoje zdjęcie, kontakt do Ciebie, tam Facebook, e-mail chyba też możesz tam dodać, telefon i prezentację wideo możesz dać i jest przycisk pod tą prezentacją wideo. I na tej prezentacji wideo możesz dać informację na przykład o swojej firmie MLM i skierować daną osobę, która to ogląda, żeby kliknęła przycisk poniżej i przeszła tam do miejsca, gdzie ją chcesz skierować, czyli na przykład do ankiety, do rozmowy, do jakiegoś filmu wideo i tak dalej, nie? Czyli Twoja wizytówka to jest strona, na której Ty promujesz swój własny biznes MLM wewnątrz Akademii. I to jest trzeci filar, jest takim filarem, to się składa z tego, że trzeci filar składa się z programu partnerskiego i z Twojej wizytówki, nie? Czyli jak polecasz, i oczywiście sama Akademia ma też gotowe lejki sprzedażowe promujące Akademię, nie? Czyli masz też gotowe strony, gotowe kampanie, gdzie tylko kopiujesz link partnerski i promujesz, nie? Na przykład Akademię. I trzeci filar to jest takie coś, że jak kogoś polecisz do Akademii, nie? To zarabiasz 50% prowizji od tej osoby. Czyli już zarabiasz, ale też właśnie każda z tych osób, którą poleciłeś, my jej też pokażemy Twoją wizytówkę. Czyli z jednej strony i polecasz sobie, na przykład dodatkowo możesz sobie Akademię polecać, robisz to, co robiłeś, promujesz swój biznes MLM, korzystasz ze szkoleń naszych, z Akademii, ze szkoleń, to Ci pokazują krok po kroku, jak to budować, korzystasz z gotowych materiałów, gotowych narzędzi i też przy okazji możesz sobie przy okazji promować Akademię na przykład, nie? Jak kogoś polecisz do Akademii, zarabiasz 50% prowizji i dodatkowo my tej osobie w pewnym momencie pokażemy też Twój biznes MLM, czyli możesz zrobić podwójnie. I w dużym skrócie Akademię wykorzystujesz właśnie do nauki, czyli uczysz się i budujesz swój biznes według tych instrukcji, które masz w Akademii i też z drugiej strony korzystasz z materiałów, które masz w Akademii gotowych i też dzięki temu budujesz swój własny biznes MLM. No i też z trzeciej strony, jeszcze no tak ten trzeci filar, trzecia strona, czyli trzeci filar, jak na przykład możesz wykorzystać Akademię w praktyce jeszcze na trzeci sposób. W dużym skrócie. Na przykład masz z kimś rozmowę rekrutacyjną, robisz mu prezentację biznesu na przykład na Zoomie tej osobie, pokazujesz swój biznes, ale ona na przykład stwierdzi, że ona jednak nie chce, bo nie wiem, bo ma swój biznes, ona nie chce tam dołączyć do ciebie na przykład i tyle, nie? A ty wtedy możesz zrobić coś takiego, że po prostu jej dziękujesz i mówisz jej, że w zamian za to, że fajnie, że byłeś na spotkaniu, dziękuję Ci za to, że poświęciliśmy swój czas i jeśli chcesz, to w ramach bonusu mogę dać Ci bezpłatny poradnik, z którego dowiesz się na przykład, jak budować lejki sprzedażowe, jak tworzyć kampanię e-mail, albo jak budować, jak rozmawiać z ludźmi, jak zbijać obiekcje tych osób i tak dalej, nie? I dzięki temu będziesz łatwiej budować swój biznes MLM. Jeśli ona chce, no to wysyłasz jej link partnerski do strony przechwytującej z Akademii, gdzie ona sobie, jak zostawi adres e-mail, pobiera sobie ten dany poradnik, który jej pokazujesz, nie? Jak ona się zapisze, trafia na listę Akademii z Twoim linkiem partnerskim i my jej pokazujemy już wtedy Akademię, Twoją wizytówkę i tak dalej, nie? A Ty robisz swoje. Ty dalej promujesz swój biznes MLM, wysyłasz jej link do strony i Cię więcej nic nie interesuje, nie? Czyli możesz takie jakby to powiedzieć, możesz też z takich osób, które nie chcą Ciebie dołączyć do biznesu, też możesz zacząć zarabiać dzięki temu, że one na przykład dołączą Ciebie do akademii z czasem, nie? Czy Ty tej osobie wysłałeś link, jak ona się zapisała, o tym zapominasz w ogóle i robisz dalej swój biznes. A akademia w tle już dla Ciebie pracuje, poleca tej osobie akademię i później Twoją wizytówkę, nie? W takim dużym skrócie. A nawet swoim, a też nawet jeśli masz partnerów biznesowych, to też możesz, jeśli szukasz jakichś szkoleń, jakichś systemów, to też już do gotowych partnerów biznesowych, których już masz w zespole, też możesz im wysłać akademię na przykład, żeby też mieli dodatkowe szkolenia, mieli gotowe systemy marketingowe, gotowe produkty, nie? W takim dużym skrócie, że możesz akademię wykorzystać, nie? Czyli zawsze mi jakiegoś czegoś brakowało i zaczęliśmy to tworzyć teraz, nie? I stopniowo coraz tę akademię zwiększamy, nie? Ona dzisiaj wygląda w taki sposób, a na przykład za miesiąc będzie wyglądać całkowicie inaczej, bo już będą nowe materiały. My też robimy coś takiego, żeby stopniowo, mniej więcej co miesiąc dodawać jakiś nowy materiał, nie? Jakąś nową kampanię e-mail, nowy poradnik, jakieś nowe szkolenie, też z tego, co osoby od nas chcą. Nie? I jeszcze właśnie sobie stwierdziliśmy właśnie, że są te trzy filary, ale jeszcze do tych trzech filarów dorzuciliśmy spotkania online w grupach co tydzień, które się odbywają, gdzie możemy pogadać na różne tematy, które chcesz i też konsultacje 1 na 1, też jest wewnątrz akademii, nie? Wszystko w jednej cenie tak naprawdę. I to wszystko można za złotówkę przetestować, nie? Kiedy tylko chcesz. Okej, to na tyle. Właśnie czegoś takiego mi brakowało zawsze, nie? Żeby stworzyć coś własnego i nad tym pracować i się nad tym skupić i działać. To też nie jest łatwe, szczerze mówiąc, tylko praca nad tym. Co innego właśnie, jak jesteś, nie wiem, singlem, masz pełno czasu, to siedzisz i dłubiesz po 12 godzin dziennie, nie? A jak wiesz, jest rodzina, tu dzieci, tu coś, tu znowu coś, tu jakieś przeziębienie i tak dalej, to z tych 12 godzin robią się czasami 2-3 godziny i musisz naprawdę się sprężyć, żeby to budować, nie? Ale idziemy do przodu stopniowo, poruszamy się do przodu krok po kroku, nie? Osoba, która poleca tylko dany produkt, daną, nie wiem, czy akademię, czy swój biznes MLM, ma łatwiej, moim zdaniem, bo ty powinieneś się głównie skupić na rekrutacji, nie? Na promocji swojego biznesu, na rekrutacji. Jak rekrutujesz, to przy okazji, bo to są też takie właśnie statystyki, że mniej więcej 90% osób i tak do Ciebie do biznesu nie dołączy, nie? Ale jak się skupiasz na rekrutacji, to przy okazji korzystaj z akademii. Jak rekrutujesz, jak ktoś nie chce, nawet jak rozmawiasz z kimś na Messengerze, on nie chce przyjść na prezentację i tak dalej, to możesz mu napisać: dobra, dzięki, że poświęciłeś mi swój czas, tak samo na prezentacji 1 na 1, nie? To piszesz mu na Messengerze: dzięki, że poświęciłeś mi swój czas na krótką rozmowę, rozumiem, nie jesteś zainteresowany, ale może chcesz w ramach bonusu otrzymać poradnik na taki, taki temat bezpłatnie, możesz sobie go pobrać i się nauczysz tego i tego. I bierzesz te poradniki z Akademii, mu wysyłasz, jak on chce, on się zapisuje, ty robisz dalej swój biznes, promujesz swój główny biznes MLM, a Akademia już w tle pracuje dla Ciebie, nie? Tak właśnie możesz też wykorzystać Akademię. Do szkoleń, do gotowych materiałów i do tego, by dla Ciebie pracowała w tle i też zarabiała pieniądze. I to, co na przykład zrobisz z Akademii, możesz sobie w reklamę płatną wrzucić i tak dalej, nie? To zależy od Ciebie. Ok, to na tyle, bo mam mało czasu. Kończymy się. Może jakieś pytania, pisz śmiało. Jeśli chcesz, pobierz sobie poradnik, który masz właśnie w opisie na temat rozbijania obiekcji, na temat tego, jak w prosty sposób rozmawiać z ludźmi i przekierować ich na swój biznes MLM, tak żebyś nie był odbierany tak jak taki, nie wiem, natrętny sprzedawca, ale fajny, dobry znajomy lub znajoma, nie? Ok. Jeśli masz pytania na temat Akademii, też śmiało pisz. Sprawdź sobie linki w opisie i widzimy się, nie wiem kiedy, jutro, pojutrze albo za kilka dni. To cześć. I teraz znowu muszę to wyłączyć jakoś tu. Raz, dwa, trzy, wyłączam.